Witaj, Orchowska Matko Jedyna, uproś nam łaskę u swego Syna. Witaj, ach, witaj, niepokalana. Witaj, Maryjo, Matko kochana. Witaj, ach, witaj, niepokalana. Witaj, Maryjo, Matko kochana.
Znajdujemy się w pięknym, malowniczym miejscu, obok, niedaleko Włodawy na wschód, przy Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia. Co ciekawe, ona nosi niebywały tytuł, bo jest tą, która jest od pocieszeń. A któż z nas nie przeżywa smutków, nie przeżywa cierpienia duchowego, nie przeżywa cierpienia fizycznego, problemów związanych z rodziną, w rodzinie, z pracą, problemów związanych z relacjami ludzkimi i wiele różnych trudnych sytuacji, które raz po raz przydarzają się w naszym życiu.
Historia Matki Bożej Pocieszenia, podobnie jak świętego Antoniego, wiąże się z przybyciem do Orchówka ojców Augustianów.
Właściwie ojcowie Augustianie, jest to za, zakon właściwie założony przez świętego Augustyna. I oni są takimi e, spadkobiercami duchowości świętego Augustyna, który po prostu tam, gdzie oni byli, to e, w swoich świątyniach umieszczali obraz Matki Bożej Pocieszenia i świętej Moniki. Dlaczego? Dlatego, że święta Monika miała objawienie Matki Bożej, która Pocieszała jego, ją, że syn się nawróci.
Po wielkiej powodzi ówczesny proboszcz Orchówka, ksiądz diecezjalny, zrezygnował. Zachowały się zapiski, które mówiły o tym, że nie da się tu wyżyć, że majątek jest zbyt mały, a ziemia zbyt licha. Więc do Orchówka przybywają ojcowie augustianie, którzy między innymi rezydują w Krasnymstawie, w Lublinie. Był to dość duży zakon i dość powszechnie występujący na terenie Polski. W ogóle Orchówek to jest jak gdyby początek Rzeczypospolitej Korony, bo to, co jest za Włodawką, w stronę Włodawy, to było Wielkie Księstwo Litewskie. Więc Matka Boska przybywa wspólnie z ojcami augustianami i oni od początku szerzą potężny kult Matki Bożej. E, tutaj w zapisków powizytacyjnych zakonu Augustianów zachowanych w Rzymie stwierdza się, że nie musiałoby by mieszkać tu i żyć dwóch, trzech mnichów, pieniędzy, datków miejscowej szlachty jest wielokrotnie więcej.
Tutaj jest ta, która jest naszą matką, do której możemy się zwrócić i która udziela wielokrotnie swoich pocieszeń, pociesza naszą duszę, pociesza nas, jako tych, którzy z ufnością zwracamy się do niej i prosimy w różnych potrzebach, w różnych naszych cierpieniach, trudnych sytuacjach.
W sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy robiono pierwszą konserwację obrazu Matki Bożej, odkryto setki gwoździków, a może nawet tysiące, które były zawieszone jako wota wdzięczności przez miejscowych mieszczan oraz szlachtę.
Bardzo wcześnie ufundowano dla niej sukienkę srebrną, która prawdopodobnie pochodzi z szesnastego wieku.
Ta Matka Boża Pocieszenia także miała swoje bractwa, tak zwane bractwa rzemiennego paska, do którego trudno było się dostać, trzeba było zachować później reguły, były też składki finansowe i ten kult w zasadzie szerzy się do wybuchu Powstania Styczniowego. W momencie, kiedy upada Powstanie Styczniowe, rząd carski dokonuje ogromnej zmiany, kasuje kościół, e, pozwala na rozebranie klasztoru, który był po mojej prawej stronie, e, ponieważ ta dziś Burzysko, wtedy rzeka Bug, trzecie czy czwarte koryto od Wielkiej Powodzi w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaczyna łamać mury.
Zdarza się też, że przychodzą tutaj ludzie, którzy przeżywają problemy, które mają, którzy mają dzieci chore. I Maryja jest tą, która poprzez zwrócenie się do niej, poprzez modlitwę często uzdrawia, często też wspomaga obolałe dusze z racji na trudne sytuacje rodzinne.
Nieprawdą jest to, co zapisują, że runął ten klasztor, został rozebrany, kupił cegłę Żyd i wybudował kamienicę we Włodawie z klasztoru po ojcach Augustianach. Ojcowie Augustianie zostają usunięci i po konflikcie w połowie dziewiętnastego wieku z rządem carskim, z urzędnikami unitów, tutaj zostaje utworzona cerkiew prawosławna, ale rytu moskiewskiego. Obraz Matki Bożej, podobnie jak świętego Antoniego, wędruje do Lublina i później wraca z powrotem i jest umieszczony w lewym ołtarzu w kościele świętego Ludwika. I tak będzie do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Oczywiście miejscowa ludność udaje się na odpusty. Takim tradycyjnym odpustem Matki Bożej Pocieszenia to był koniec sierpnia lub pierwsza niedziela września. Wtedy tu odbywały się potężne odpusty. Miejscowi rolnicy, szlachta przywoziła dary. Była taka figurka Matki Bożej, być może imitacją jest ta tutaj sprzed nowego klasztoru, gdzie składano zboże i inne cenne rzeczy na poczet klasztoru we wdzięczności dla Matki Bożej. Te bractwo będzie istniało praktycznie do końca prawie dziewiętnastego wieku. Matka Boża wraca tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, w trzydziestym trzecim jest odnowiona parafia i posługują tu księża diecezjalni.
Ludzie naprawdę zawdzięczają czy ocalenie, e, przede wszystkim w trakcie pierwszej wojny światowej, e, który, gdzie są e, jeszcze pociski artyleryjskie e, w murze, on był bardzo poważnie zniszczony. Mówię, że sami mieszkańcy zawdzięczają ocalenie właśnie Matce Bożej e, Pocieszenia.
Ciekawostką przy tym kościele jest to, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym Niemcy zaminowali ten kościół. Był ksiądz major Malawski, ówczesnym proboszczem, i, do, i długo nikt nie wiedział, co on powiedział Niemcowi. Dostał w pysk, mówiąc wprost, przewrócił się. No i niedawno udało mi się od jego siostrzeńca, u którego umarł zresztą w Biłgoraju, dowiedzieć się, że to były krótkie słowa. Dobrze, wysadźcie ten kościół, będzie lepiej dla tych, którzy idą ze wschodu. Za to dostał, ale kościół został rozminowany i został do dzisiaj.
Ważna uroczystość odbyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Uroczystość koronacji obrazu Matki Bożej. Zebrała tu wiele się ludzi z okolic. Przyjechało dużo sióstr zakonnych, przede wszystkim ze zgromadzeń ojca Honorata, którego, który pochodził z Białej Podlaskiej.
I przybyło też dużo braci, kapucynów, kapłanów. Całe, niemalże błonie były wypełnione po brzegi ludźmi.
Tak niedawno w naszej parafii przeżywaliśmy rekolekcje małżeńskie połączone z takimi warsztatami. Przyjechało tutaj młode małżeństwo z małą Hanią, którzy przeżywały pewne trudności, takie trudność w swojej relacji, pewien taki delikatny, możemy powiedzieć, kryzys w małżeństwie. I w szczególności oni byli smutni, jakoś tak nie potrafili się ze sobą porozumieć, dogadać, stworzyć na nowo gdzieś takiej relacji, która będzie wnosiła i radość, i pokój. I przyjechali do naszej Matki Pocieszenia tutaj na te rekolekcje. I zauważyłem, że wyjechali odmienieni. Sami o tym też mówili i dzielili się e, świadectwem, co e, tutaj przeżyli. A więc Maryja, powiedzieli, że była tą, która ich pocieszyła, która ich umocniła i wyjeżdżają z taką nową siłą, z nową energią, aby budować swoją relację, aby budować swoje małżeństwo.
W tej chwili w księgach często zapisane są takie kwestie, że pozwala na zajście w ciążę, czyli jak gdyby modlitwa do Matki Boskiej umożliwia zajście w ciążę. Jest taki przypadek Żydówki, która y, nigdy nie widziała, nigdy nie była w tym kościele i w czasie drugiej wojny światowej ona była gdzieś na Śląsku, ktoś doniósł, że to jest rodzina żydowska. Niemcy przyszli wykonać wyrok, natomiast widząc przez okna, że cała rodzina bardzo się modli, uznali, że nie mogą być to Żydzi. Później jej się przyśniła ta Matka Boska Orchowska, ona tu przyjechała i potwierdza, że to chyba był cud za pośrednictwem właśnie cudownego obrazu Matki Bożej, Orchowskiej Matki Bożej Pocieszenia.
Taką formą wdzięczności, taką formą podziękowania za to, co dla nas tutaj czyni, za to, jaka jest dla nas pełna miłości, dobroci, ciepła, jako ta, która słucha swoich dzieci, która pragnie ich wspierać. Jedną z form wdzięczności jest właśnie festiwal pieśni maryjnych, aby wyśpiewać tej, która jest naszą matką pełną e, dobroci, wyśpiewać jej chwałę, hymn dziękczynienia e, za to, za jej tutaj obecność e, już od pięciu wieków, a także E, hymn dziękczynienia za otrzymane łaski.
Mi się podoba nazwa, którą ojciec Pacyfik Dydycz używa, czyli biskup drohiczyński, Matka Dobrej Nadziei. Myślę, że to też właśnie puentuje całą historię Orchówka.
Jeżeli czujesz, że masz problem w swoim sercu, że coś cię gnębi, że jesteś osobą cierpiącą i na duszy, i na ciele, przyjedź tu do Orchówka, a ona na pewno cię pocieszy, bo przecież matka nie może odmówić dziecku, kiedy ją czule, osobliwie prosi.